Dzień dobry, witajcie, tu Paulita w wakacje. Wpadliśmy na chwilę do domu, więc robimy jedzenie, no bo musimy jeść. Z racji tego, że jest tak gorąco, to nie chce nam się jakoś fest gotować, więc dzisiaj taka szybka zupa krem z cukinii. No to wiecie, potrzebujemy cukinię, jak sama nazwa mówi. Trochę taki niewypał, bo zaczęłam kroić drugą, ale okazała się w środku niekoniecznie dobra. Więc to skład zupy. Cukinia, cebula, czosnek, serek, sól, pieprz. I to wszystko. Aha, jeszcze bulion, czyli kostka tak zwana rosołowa i woda. No i co, lecimy. Masełka troszkę, o. Zaczynamy. Rozpocznij gotowanie. 50 gram cebuli pokrojonej na pół. No to wrzucamy. U mnie jest troszkę więcej, ale to nie szkodzi. Ząbek czosnku możecie dodać, nie musicie. No i co, zakładamy miareczkę, pokryweczkę, przycisk dalej, 3 sekundy, obroty 5, rozdrabnianie. Gotowe. Teraz mam nadzieję, że dzisiaj wszystko będę miała. Rozdrobniło się nam wszystko ładnie, zgarniamy ze ścianek. No i co dalej? Teraz cukinię pokrojonej na kawałki. Tylko właśnie mówię Wam, ta cukinia moja to taka dzisiaj jest tak niekoniecznie. Była fajna, w środku się okazało, że jest dziwna. Zobaczymy, co druga, czy nie będzie niespodzianek. Mam nadzieję, że nie. Teraz mamy sezon cukiniowy, więc trzeba też korzystać. O, ta jest ładna. No. Nie będzie wagowo tyle, ile trzeba, bo to już wiem. Ale róbmy to, co mamy w domu i korzystajmy. No, 600 prawie. Teraz co? 500 gram wody, czyli damy troszeczkę mniej. Damy do 450 powiedzmy. Dobra, o, nawet jest super. Jedną czubatą łyżeczkę koncentratu właśnie lub kostki rosołowej. No już się kończy, więc niedługo będę robić. Jedna łyżeczka soli, szczypta pieprzu. Zakładamy pokrywę i miareczkę. No i co? Wstawiamy zupę. 10, 15 minut, 100 stopni, obroty 1. Niech to sobie się tam nam gotuje, to my za chwilę wracamy. No i nasza zupka się już tutaj poddusiła. Ach, gorąca. Chyba za duże kawałki dałam tej cukinii, ale zaraz będziemy to miksować. Teraz dodajemy 10 gram masła.
No, ale idealnie, słuchajcie, jak na mnie to jest cud normalnie. I 40 gram serka. My mamy z szynką na bogato dzisiaj. Zupa z cukinii z szynką. Daję 40 gram. No. Teraz przesadzę, znając życie. No, mówiłam. Ok. No i teraz co? Zakładamy miarkę. Przycisk dalej, minuta. Ustawić obroty 4 i zwiększać do 8. I teraz stopniowo zwiększamy do 8. Emocje rosną wraz z obrotami Thermomixa. <laughs> Okej. No i jest. I teraz co? Doprawić do smaku i bezpośrednio podawać po przygotowaniu. O, patrzcie, jaki zupa krem. Super. No oczywiście ja muszę spróbować. Ale już nie będę lała, słuchajcie, do miseczki, tylko tak spróbuję, czy trzeba to doprawić. Na pewno troszeczkę dodamy pieprzu, ale ogólnie jest fajnie. Super. Każdy sobie doda pieprzu na talerzyk. Patrzcie, jaka fajna zupka. Zielona zupka szrekowa może się nazywać. Słuchajcie, korzystajcie, póki cukinia jest świeża, fajna, bo też ma dużo składników takich odżywczych. Można to jeść też na zimno, a przy takiej pogodzie to można też sobie dodać jeszcze grzanek, schrupać ją i przy takiej pogodzie jest fajna sprawa, że nie trzeba stać przy tych naczyniach wszystkich, gotować, pichcić, smażyć. To co, jeszcze Was wakacyjnie pozdrawiam, jeszcze wkrótce wyjeżdżamy, także gdzieś tam z jakiejś tam przyczepy znowu nagram Wam jakieś filmiki. Pozdrawiam Was mocno, trzymajcie się, buziaki, pa!